TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Teraz zobaczymy, co łączy tych panów oprócz zawodu i imion. Już odpowiemy na to pytanie.
Starość.
Górny rząd jest.
Jak się, Przemo, czujesz przed twoją pierwszą sesją?
No, można. Nie, lekki stresik jest, no ale dobrze, że nie będę z przodu, tak?
Tak? Wiesz, gdzie masz stanąć?
Tak, górny rząd.
A komu chcesz zadedykować swoje pierwsze drużynowe zdjęcie?
No, mojej mamie. Perfekcyjnie masz położoną.
Do perfekcji wszystko jest.
Grzebiczek nawet mam, wiesz?
Każdy włos.
Na dziadka, wiesz? Swojego, nie serio. Chociaż Filipku nie kręć.
Może zróbmy takie groźne miny jakieś, nie?
Takie? Już?
Tu trochę.
Moment, moment.
Ja.
Idź!
Ale okulary ściągamy. Fryzura się nie zmienia od lat.
No ale to wiesz, ten brzuch tam trzeba zatuszować.
Ja zrobię.
Spał już bez przybliżenia. Od pasa w dół.